Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. W Norwegii brakuje 70 tysięcy pracowników. Kilka branż ma poważne problemy ze znalezieniem siły roboczej. Najłatwiej znaleźć jest pracę w branży budowlanej, opiece zdrowotnej, w tym opiece nad osobami starszymi czy w nowych technologiach. Po rekordowym bezrobociu w Norwegii, które było w okresie pandemii, teraz sytuacja zupełnie się odwróciła. Także jeżeli masz szwagra czy szwagierkę, którzy koniecznie chcą znaleźć pracę za granicą, to zapraszamy do Norwegii. Nie będzie dużym odkryciem, jeżeli powiem, że analitycy w dalszym ciągu przewidują, że ceny paliw będą rosły. Ceny ropy naftowej, benzyny czy gazu ziemnego i ich wzrosty łączą się oczywiście z embargiem nałożonym na Rosję po tym, jak ta zaatakowała Ukrainę i wiążącym się z tym embargiem i tym atakiem zmniejszeniem się wydobycia. Także polecam niezmiennie rower, hulajnogę czy pociąg. Populacja w Norwegii cały czas rośnie, pomimo tego, że liczba urodzeń w Norwegii cały czas spada. Po pokowidowym wzroście liczby urodzeń teraz liczba spadła i jest nawet niższa niż przed pandemią. Największe spadki są w Oslo czy na północy Norwegii. Z Norwegii mniej osób wyjeżdża, więcej osób w Norwegii udaje się do krainy wiecznych łowów, ale za to więcej osób do Norwegii przyjeżdża. Dobra informacja dla wszystkich emerytów. Ministerstwo Pracy podwyższyło tak zwaną stawkę G, czyli kwotę, na podstawie której wylicza się wysokość emerytury. Stawka G wyliczana jest na podstawie średnich wypłat w Norwegii, a jako że te są wyższe, to również wyższe będą emerytury. To bardzo dobra informacja dla wszystkich babć czy dziadków, bo będą miały więcej pieniążków dla wnuczków. Kinder niespodziankowe zagrożenie zostało już w pełni zażegnane. Jakiś czas temu wspominałem, że niektóre z jajek Kinder produkowanych w fabryce w Belgii poza ciemną czekoladą i białą czekoladą oraz niespodzianką w środku mają również dodatkowy składnik, jakim jest salmonella. Na szczęście to zagrożenie zostało już w pełni zażegnane i zarówno salmonella, jak i felerna partia jajek zostały zlikwidowane. W Norwegii zatruła się jedna osoba, a w całej Europie 324, ale są już w pełni zdrowe. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia. Życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego piątkowego poranka. Tak jak i sobotniego, niedzielnego i poniedziałkowego też. Trzymajcie się, dzięki, cześć.